Czy macierzyństwo unieszczęśliwia? Macierzyństwo nie jest sielanką i rzadko bywa usłane różami. Powoduje zmęczenie, jest pełne dominujących emocji i pytań, na które czasem trudno naprawdę znaleźć odpowiedź. Nie wygląda to tak jak na folderach i w reklamach, a jeśli nawet, to nie przez całą dobę. Nieskazitelna figura, makijaż, fryzura i uśmiech od ucha do ucha nie jest widokiem codziennym, co nie znaczy, że niemożliwy. Każda kobieta, która ma dziecko, wie, że macierzyństwo to nie jest bajka i nie jest to kolejne zadanie do wykonania, tak jak na przykład w biurze. Pracujemy z małym człowiekiem pełnym emocji, lęków, pytań, uczących się świata, no i oczywiście życia. Jeżeli macierzyństwo bardziej męczy niż uszczęśliwia, ma to wpływ na dziecko, jego uczucie, emocje, zachowanie i poziom frustracji. Kiedy mama czuje się niezadowolona, zawiedziona, rozczarowana i zmęczona, to te same emocje udzielają się naszemu maluchowi. Dlatego warto pamiętać o kilku nawykach, które pozwolą sprawić, że możemy cieszyć się zarówno piękną rolą mamy, no i jak i życiem. Po pierwsze, warto dać sobie pozwolenie na myślenie o tym, że macierzyństwo bywa trudne, wykańczające, że czasem brakuje sił, cierpliwości i chęci do czegokolwiek. Jeżeli ktoś powtarza nam, że jest lekko, łatwo i przyjemnie, a potem my same oczekujemy tego od naszego macierzyństwa, to zderzenie z rzeczywistością naprawdę może być bardzo brutalne. Przecież miało być idealnie, no a nie jest. Warto skupić się na odczuciach pozytywnych i dostrzegać dobre strony tych słabszych sytuacji. Dostrzeganie plusów wymaga nadludzkiej mocy, ale dzięki temu mamy szansę naprawdę dostrzegać te dobre i piękne momenty, których w roli mamy nie brakuje. Gdy rodzi się dziecko, wszyscy mają wtedy dla nas złote rady. Czy naprawdę inni wiedzą, co jest dla naszego dziecka najważniejsze? Nie. To ty jesteś mamą. Masz matczyną intuicję i niejednokrotnie to ona właśnie jest znacznie bardziej skuteczna niż cała masa cudownych rad. Drogie mamy, słuchajcie siebie i nie zaspokajajcie zachcianek innych. Nie dostosowujcie swojego macierzyństwa do ich oczekiwań. Będziesz popełniać błędy, będziesz się mylić, a często żałować swoich słów czy myśli, ale najważniejsze, że to ty masz do tego prawo, masz prawo do pomyłek. Dzieci są różne, nie wszystkie metody działają tak jak u innych mam, bo może okazać się, że twoje dziecko to egzemplarz naprawdę wyjątkowy. Dlatego nie stawiaj sobie zbyt wygórowanych wymagań, w których jesteś chodzącym ideałem. Wychowanie dziecka wiąże się z błędami i No i jest to jedna z niewielu rzeczy na świecie, które pomimo zmęczenia daje taki ogrom szczęścia, radości, bliskości i miłości. Więc drogie mamy, warto, warto nieraz te ciężkie chwile jakby widzieć w nich tą lepszą stronę, naprawdę, bo później uśmiech naszego dziecka niweluje wszystko. Wszystkiego dobrego. Cześć.